Cześć, jest poniedziałek rano, przyszedłem do biura na około 10 i za chwilkę wezmę się do pracy, tylko jeszcze trochę odpocznę. Tak, zupełnie serio, to mam dzisiaj totalnego lenia i nic mi się nie chce, ale oczywiście zaraz biorę się do pracy. W tej chwili już renderuje się dzisiejszy odcinek vloga, a ja mam jeszcze kilka drobnych spraw i powrót do scenariusza. Dzisiaj postanowiłem wrócić do postu przerywanego. Chcę mieć 6-godzinne okno żywieniowe, maksymalnie 8-godzinne. Dzisiaj zacząłem śniadaniem o godzinie 14 i wtedy też wypiłem kawę. No i fajnie się czuję, jest wszystko w porządku. Rano oczywiście miałem ochotę <laughs> zjeść, bo już się odzwyczaiłem od postu przerywanego, ale chcę do niego wrócić. Wierzę, że później jak sobie dobiorę posiłki jeszcze odpowiednio, to będzie tylko chudnięcie. Tak działo się, tak. Tak. Odkrywam, że kiedy mam małą motywację do pracy, to praca idzie mi <laughs> bardzo wolno. I nawet wyznaczyłem sobie takie zadania, które z chęcią robię, żeby je przeplatać z tymi, które robię niechętnie, po to, żeby się nagradzać i też, żeby te zadania, które robię niechętnie, żeby szybciej realizować. Tymi zadaniami, które robię chętniej, to jest na przykład projektowanie tego nowego promptera. Tutaj zacząłem rysować od nowa to, co było tutaj narysowane, ale tak koślawo. <laughs> Tutaj używam linijki i sobie rozpisuję już konkretne wymiary, dokładne wymiary, bo tutaj zaprojektowałem to w ten sposób, żeby mniej więcej sobie odpowiedzieć na kilka pytań. Tutaj już były pewne wymiary i to są elementy, które pociąłem ostatnio. No ale jeszcze te elementy w ogóle nie zostały poprawnie opisane, dobrze opisane, wystarczająco, więc teraz to sobie robię w przerwach po to, żeby wiedzieć też, ile materiału potrzebuję po prostu na ten nowy prompter. Możliwe, że wykorzystam materiał użyty do tego starego projektu, ale muszę najpierw wszystko sobie wymierzyć, żeby sprawdzić, czy mam go wystarczająco. Drobne sprawy zajęły standardowo więcej czasu niż się spodziewałem. Teraz już jest 19, więc lecę do domu. Na razie.